Od 3 grudnia wszyscy pasażerowie pociągów PKP Intercity mają możliwość ubiegania się o rekompensaty, jeśli ich pociąg się spóźni. Dotychczas z takiej możliwości korzystali jedynie pasażerowie pociągów kursujących za granicę do państw Unii Europejskiej lub pociągów Express Intercity kursujących na najważniejszych trasach kolejowych w Polsce. Od 3 grudnia już wszyscy pasażerowie korzystają z tych samych zasad. Również pasażerowie pociągów TLK, których mamy najwięcej, są najpopularniejszymi naszymi szmiku. Łączeniami. Oznacza to, że jeśli pociąg TLK spóźni się przynajmniej godzinę, wtedy pasażer ma prawo do 25% rekompensaty od ceny biletu. Natomiast jeśli ta, to opóźnienie wzrośnie do przynajmniej dwóch godzin, również wtedy wzrasta kwota o rekompensaty do 50% opłaty za bilet, jedyne obostrzenie to 4 euro. Przynajmniej tyle kwota tej rekompensaty musi wynieść, aby być wypłacona. To oznacza również, że możemy zwracać się do nas z taką rekompensatą, jeśli pociąg na przykład spóźni się więcej niż dwie godziny, albo na przykład zrezygnujemy z przejazdu, bo już nie pasuje nam to opóźnienie w naszych planach. Możemy wtedy zwrócić bilet w kasie, ale również ubiegać się o to odszkodowanie tą rekompensatę. Składamy taki wniosek pisemnie, czyli w wyznaczonych punktach na dworcach kolejowych. To są oczywiście te punkty, znajdują się na tych największych dworcach kolejowych, natomiast każdy z pasażerów ma również możliwość złożenia takiej, takiego wniosku za pośrednictwem poczty lub... Na przykład e maila. Możemy zeskanować taki bilet, e taki wniosek i przesłać do nas na adres reklamację Rynek przewozów pasażerskich, kolejowych zmienia się. Tutaj e duża zasługa e Unii Europejskiej, która wprowadza jednolite zasady obowiązujące wszystkich przewoźników na terenie całej Unii Europejskiej. W 2007 roku zostało wprowadzone, weszło w życie rozporządzenie 1371, regulujące właśnie rynek przewozów pasażerskich. W tym możemy przeczytać o ogólnych zasadach, jeśli chodzi o rekompensaty, o podróżach osób niepełnosprawnych, o dostępności biletów, czy wsparciu pasażera właśnie w sytuacjach nieprzewidzianych typu opóźnienia. To rozporządzenie wchodziło stopniowo. W pierwszej kolejności objęło przewozy międzynarodowe, później przewozy ekspresowe, w przypadku PKP Intercity, czyli pociągi Express Intercity, a w ostatnim etapie również te przewozy dalekobieżne, ale yy, pod, wykonywane pociągami tej kategorii w przypadku Intercity, czyli pociągami TLK, i taka zmiana właśnie jest od grudnia 2014 roku.